Donald Tusk, najlepszy premier w historii Polski, przed wylotem do Brukseli w sprawie tarczy Wschód jasno dał ludziom do zrozumienia, czym są pisuary oraz Konfederacja, gdzie głosowali przeciw obronności Polski oraz dalszego braku zjednoczenia Europy. Putin jest dumny z agentów w Polsce, którzy tak postawili sprawę jasno. Dlatego w maju głosujemy na doktora Rafała Trzaskowskiego. Zostaw kciuka w górę, subskrybuj z dzwoneczkiem oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych, by pisiory już nigdy nie rządzili.
Trzeba nazwać rzecz w sposób jasny i prosty, bo ta sprawa jest bardzo jasna i prosta. Dwie główne siły opozycyjne w Polsce, PiS i Konfederacja, zagłosowały przeciwko projektowi, który jest w, i w przyszłości będzie koszmarem Putina. Dla Putina koszmarem jest zjednoczona Europa wokół sprawy bezpieczeństwa, Europa, która decyduje się na wydawanie dużo większych pieniędzy, w tym unijnych pieniędzy, na dozbrojenie. Europa, w której nie tylko Polska, ale inne państwa członkowskie, bo my to mamy coś więcej nawet niż czyste sumienie, ale że inne państwa też będą płaciły ze swoich narodowych budżetów o wiele więcej na, na uzbrojenie, na obronę, w tym na ochronę naszej, naszej granicy. Tak, taka Europa stanowi dla Putina być może dzisiaj największy problem. I dlatego każde głosowanie, każde polityczne zachowanie, które utrudnia jednoczenie Europy wokół bezpieczeństwa, wokół uzbrojenia, wokół polskiej granicy, jest działaniem oczywiście i takim no, rosyjskim sabotażem. I naprawdę ja już nie chcę, powiem Państwu szczerze, mi się nawet słuchać tych czasami komentarzy, a Tusk przesadza, no przecież jaka Rosja, to może z głupoty tak głosują. Zbyt często się to powtarza, a ta, a ta sprawa była zbyt ewidentna, żeby machnąć ręką i powiedzieć, a z głupoty. Nie ukrywam, że prosiłem o to, żeby przygotować na dzisiaj w związku z tym uchwałę w Sejmie, która by pokazała, że okej, to był jakiś wypadek przy pracy i że wszystkie siły w Polsce, te kluczowe polityczne siły w Polsce mają jednak jedno zdanie w kwestii tarczy Wschód, yy, polskich możliwości obrony i zjednoczenia Europy wokół bezpieczeństwa. Mówiąc krótko, dzisiaj jak będą głosowali tę uchwałę, o wiem, ona nie ma praktycznych konsekwencji, ale jest możliwością naprawienia reputacji, a powiem mocniej, zmycia hańby z tych, którzy głosowali w Europie przeciwko bezpiecznej Polsce, przeciwko bezpiecznej wschodniej granicy. To głosowanie pokazywało też na coś, co przecież w naszej historii wielokrotnie miało miejsce. To było głosowanie za tym, czy Polska będzie samotna wobec rosyjskiego zagrożenia, czy będziemy razem z całą Europą skutecznie odstraszali Putina. Nie ma lepszej metody na uniknięcie wojny. Nie ma lepszej metody na zachowanie trwałego pokoju w naszej części świata niż silna i zjednoczona Europa gotowa bronić wschodniej granicy. Więc dzisiaj naprawdę zobaczymy, czy to była pomyłka, czy to była głupota, czy to była jakaś zapiekłość polityczna, ale że przyszedł moment refleksji, no wtedy być może tę hańbę uda się im zmyć. Tak, obserwujcie Państwo pilnie to, to głosowanie w parlamencie. Sam jestem ciekawy, czy poszli po rozum do głowy. Ja mam zresztą tak dla osobistej satysfakcji chcę Państwu pokazać, jeśli nie widzieliście, dzisiejszy sondaż w Rzeczpospolitej, gdzie pytano o cechy kandydatów na urząd prezydenta. I no jest coś bardzo w tym charakterystycznego, że bo mówimy tutaj o możliwości głupich błędów albo o zachowaniu niepatriotycznym. Były akurat pytania o to, który z kandydatów jest patriotą. I pan Nawrocki został wskazany jako patriota przez dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć procent respondentów. Najmniej z całej stawki tych głównych kandydatów. Rafał Trzaskowski czterdzieści dwa procent. Karol Nawrocki dwadzieścia sześć procent Polaków uważa, że jest patriotą. No to muszę powiedzieć, że w sumie dwadzieścia osiem procent, które wskazało Nawrockiego jako mądrego kandydata, to już całkiem niezły wynik. Te dwadzieścia osiem w przypadku Trzaskowskiego to jest czterdzieści siedem procent. Mówię nie tylko dlatego o tym sondażu, bo, bo daje wielką nadzieję na to, że Polska będzie w bezpiecznych rękach, ale też żeby pokazać, znaczy ja PiSowi tego kandydata nie wybierałem, więc to nie jest moja odpowiedzialność, ale żeby zrozumieli, że dewastują też własne, to właśnie własną reputację i dewastują już ostatecznie szanse swojego kandydata właśnie przez takie zachowania, jak to rosyjskie głosowanie w Parlamencie Europejskim. Bo jeszcze raz nazwę tą, tę rzecz po imieniu. To było rosyjskie głosowanie. W tym sensie rosyjskie, że gdyby tam Putin miał możliwość wysłania swoich ludzi do głosowania, to oni by się dokładnie tak zachowali. Więc liczę na to, że, że tę hańbę dzisiaj w głosowaniu nad uchwałą wspierającą rząd w, w pracy na rzecz bezpieczeństwa, że tę hańbę zmyją. Jest też druga sprawa. Chciałbym dzisiaj gorąco zaapelować do pana prezydenta, aby złożył jak najszybciej, najlepiej dzisiaj, Podpis pod ustawą, która umożliwi nam zawieszenie czasowe prawa składania wniosków o azyl. Presja na granicę z Białorusią organizowana przez Łukaszenkę, ta presja migracyjna wzrasta znowu, ze względu prawdopodobnie na pogodę. Nasze służby, Straż Graniczna, wojsko, policja jest tam oczywiście w pełni zmobilizowana. Niedługo pojadę na, na, na granicę w, też, żeby sprawdzić te ostatnie inwestycje infrastrukturalne, które tam miały miejsce. Ale jakby jedną z kluczowych politycznych decyzji, które mogą ograniczyć napływ tych tej, migrantów i, i presję nielegalnej migracji, jest, będzie ta świadomość, że w Polsce nie można złożyć wniosku o azyl, kiedy się granicę przekracza nielegalnie. Nie wiem, czy, bo mało kto sobie zdaje sprawę z tego, o co chodzi tak naprawdę w tej rozgrywce. Znaczy, jeśli nielegalny migrant, który płaci jakieś pieniądze służbom białoruskim czy przemytnikom, będzie wiedział, że po przekroczeniu nawet skutecznym polskiej granicy i tak nie będzie mógł złożyć wniosku o azyl, to będzie to bardzo, bardzo zniechęcające. Więc ponieważ mamy już decyzję rządu, Sejmu, Senatu, czekamy tylko niecierpliwie na podpis pana prezydenta, bo to, to będzie kluczowe narzędzie w walce z nielegalną migracją i z tą presją migracyjną na, na, na wschodnią granicę. To ma też, nie muszę tego tłumaczyć, oczywisty, bezpośredni związek z bezpieczeństwem Polski. Ta nielegalna migracja na granicy białoruskiej jest przecież narzędziem de facto wojny, tej mówią hybrydowej, ale to jest coś poważniejszego niż hybrydowa wojna organizowanej przez Łukaszenkę i Putina. Więc tutaj też mam nadzieję, że prezydentowi ktoś podpowie, że warto zrobić to jak najszybciej. Po uzyskaniu podpisu prezydenta pod ustawą, która daje tę możliwość, będziemy natychmiast wprowadzali w życie rozporządzenie rządu, bo ta ustawa da nam tę możliwość, które spowoduje, że nielegalnie przekraczający granice nie będą mogli składać wniosku o, o azyl. Treść rozporządzenia jest gotowa. Jeśli pan prezydent zdecyduje się podpisać, to w, dziś, jutro, w ten weekend na najbliższym posiedzeniu rządu we wtorek zostanie to rozporządzenie przyjęte i wprowadzone w życie. W samej Brukseli, jak wspomniałem, dla mnie kluczową sprawą jest dokończenie tych kwestii dotyczących dozbrojenia Europy i, i, i wspólnej europejskiej mobilizacji wobec, wobec Putina i, i zagrożenia rosyjskiego, bo to jest tak naprawdę moment absolutnie przełomowy. Wy pamiętacie pewnie Państwo, jak myśmy czasami samotnie ostrzegali resztę partnerów europejskich przed rosyjskim zagrożeniem, a dzisiaj, niezależnie od tego, co wyprawia PiS czy Konfederacja, dzisiaj jesteśmy o krok od tego, że Europa zjednoczy się dokładnie wokół tego problemu, który bywał problemem samotnej Polski. I też jako historyk, ale nie muszę, każdy, kto był na tej lekcji w szkole podstawowej, też pamięta, ile razy płaciliśmy najwyższą cenę za to, że byliśmy sami. A dzisiaj mamy historyczną szansę, żeby bezpieczeństwo Polski stało się zadaniem dla całej Europy. I po to tam też jeszcze kolejny raz lecę.